Cześć kochani, ja dzisiaj już po zajęciach jestem na stadionie i ukrywam, że dzisiejszy dzień był bardzo ciekawy. Pierwsze, dzisiaj mieliśmy próbę, co ja mam chubę, chciałem powiedzieć, próbę przed ym, tym, wiecie czym, apelem trzeciego maja. Po co ja się do tego zgłaszałem? No nie to, że ja nic nie umiem, bo umiem, bo ja się trochę uczyłem, ale jak była próba, to normalnie ja wolałem to przeczytać niż powiedzieć. Ale mam, mam tylko w sumie trzy dni, żeby się tego nauczyć. Więc jeżeli wy też takie, taką rzecz macie, to dawajcie łapki w górę i możemy zrobić Q and A, jeżeli chcecie.